Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Rival Stars Horse Racing i dzisiaj nie źrebaczki. Nie źrebaczki. Dzisiaj ani jednego źrebaczka nie będzie. Otóż zajmiemy się tym, zajmiemy się wyścigami, czyli jakby główną czynnością w tej grze, którą się tutaj wykonuje. Żeby mieć pieniądze na źrebaczki, trzeba robić dużo wyścigów i tak dalej. Dobra. A więc tak, jak robić wyścigi? Albo na co zwracać uwagę, na przykład przy doborze konia do wyścigów, albo coś takiego, żeby te wyścigi wygrywać i mieć dużo pieniędzy. Więc zaraz sobie tu wybierzemy parę. Ja preferuję wyścigi, żeby zarobić, a się nie narobić, czyli krótkie wyścigi za duże kwoty. Ale dobra, pojedziemy sobie te krótkie, te średnie i te długie też. No i co? No i tu mamy fajny za 96 tysięcy, 1100 metrów. Bardzo fajny wyścig, bardzo fajny. O, tu mamy 1600 za 88 tysięcy. No dobra, weźmiemy sobie ten. Dla koni 16+, czyli dla levela 16+. I właśnie, mamy sobie tutaj taką tabelkę. Możemy sobie ją przywijać i patrzymy sobie, jakie konie będą biegły sobie tutaj w tym wyścigu. I nasz Cargo Chain ma tych punktów najwięcej. Czyli jesteśmy sobie na górze tabelki, jest napisany you, czyli ty, czyli to jest nasz konik. I tutaj jest informacja o tym, że ma best, najlepsze coś tam. Best, lepsze, nie wiem, co to są te odds. No ale dobra, a teraz wam pokażę wyścig, gdzie mój koń nie będzie miał tych najlepszych. Aha, nie pokażę. No to inaczej. To sobie weźmiemy po prostu innego konia. Weźmiemy sobie na przykład Euphoric Land i tutaj best coś tam ma koń Robotic. Robotic. Tak, a nasza klacz jest dopiero na, nie wiem na którym miejscu, ale no praktycznie pod sam koniec jest czwarta od końca, ma tych punktów 29,40. Czyli nasz koń musi mieć po prostu tych punktów, nie to, że najmniej, bo zaraz wam coś pokażę, ale musi być na samej górze tej tabelki. Dobra, i weźmiemy sobie naszego cargo, który ma 9,50 i dalej konik ma 13,90, czyli wnioskując z tego, co tutaj widzimy w tej tabelce, nasz koń jest na bardzo wysokim poziomie w porównaniu do poziomu tego wyścigu. Jest jeszcze inna sytuacja.
Na przykład weźmy sobie ten i nasz cargo chain tutaj jest tak, jest to, czyli jest zbyt dobry, jakby zbyt dobry na ten wyścig. I po prostu nie będziemy sobie mogli na niego obstawić pieniędzy, żeby mieć tych pieniędzy więcej. Dobra. Ale ja sobie jednak zostanę przy którym? Przy tym 1100 za 96 tysięcy. Wydaje mi się bardzo fajny. No okej. Wszystko super. Wybieramy sobie konia. Tak, wybieramy sobie konia i teraz tutaj mamy te bilety do obstawiania. Czyli tutaj nie chcemy obstawiać, tu obstawiamy, że nasz koń wygra, tu obstawiamy, że nasz koń będzie top 2, czyli wygra lub będzie drugi, a tutaj, że nasz koń będzie po prostu w pierwszej trójce. Ja lubię sobie brać ten, że mój koń wygra. Po prostu. I tutaj mamy tak, że maksymalny bilet, jaki możemy sobie obstawić za tego konia, to 15 500. A tutaj potential, czyli jak obstawimy sobie 100, to jak nasz koń zajmie pierwsze miejsce, to dostaniemy 950. Ja sobie lubię klikać ten maksymalny. I za to dostaniemy 147 250, jeśli nasz koń wygra. Dobra. I cały wtedy start kosztuje nas 19 800. I teraz staramy się na tym wyścigu, żeby ten nasz koń wygrał. Czyli najlepiej, jakbyśmy mieli sobie bramkę z numerem 1. Mamy z numerem 2. To też jest bardzo dobrze. Dobra jest bramka 2. Nie polecam bramek 15 i tak dalej. Dobra, ja sobie wystartuję. I od razu po samym starcie musicie sobie, nie wiem, przypomnieć albo po prostu zobaczyć, na którą stronę konie jadą. Można sobie kliknąć Ctrl, czyli kliknąć i przytrzymać i wtedy widzimy, po której stronie jakby te konie wszystkie biegną, bo one się ustawiają automatycznie jakby do wewnętrznej strony toru. I ja właśnie robiąc wyścigi staram się dojechać jak najbardziej wewnętrznej strony toru, żeby ten koń, po pierwsze, nasz koń wtedy przebiega minimalny dystans. No wiadomo, jakby biegł po tamtej stronie, to wylądowałby ostatni w tabeli wyników. Tak, więc robimy sobie tak. I teraz nam została uwaga, 270 metrów do końca, czyli już zaczynamy sobie powoli klikać tą spację, żeby on sobie szybko dobiegł po prostu. I też w zależności od levelu konia, ten zielony pasek u góry, czym koń ma większy level, czym jest bardziej wytrenowany, ten pasek jest dłuższy. Czyli w porównaniu do wyścigu, może jeśli ten pasek jest dłuższy, to możemy sobie wcześniej zacząć już go jakby finiszować, klikać tą po prostu spację. No i w ten sposobem wygraliśmy sobie ładnie.
I nasz konik dość, że dostał 550 XP. Z puli nagród 96 tysięcy, a za obstawę 147. I to nam się robi z tego bardzo fajna sumka, bo gdzieś około 240 tysięcy za jeden start. I to był naprawdę krótki wyścig, a możemy sobie super podbić budżet. Dobra, no to teraz weźmy sobie coś dłuższego. Coś dłuższego. El Trueno. 57 tysięcy, 2800 metrów. I jak ja bym sobie wzięła tą panią? Nie, bo ja właśnie chciałam sobie teraz wziąć tego drugiego konia, żeby wam pokazać ładnie. <clears throat> Ale ona tu nam troszeczkę nie pasuje. No dobra. No dobra, trudno, weźmy sobie tamtego. Albo weźmy sobie ten wyścig. Zobaczymy, czy on nam tutaj pobiegnie. Jest trochę daleko, więc mamy bardzo małe szanse, żeby ten nasz koń sobie wygrał. No dobra, to weźmy sobie ten. 3000, czyli chyba najdłuższy wyścig. I on tutaj ma mało tych punkcików. No lepiej jakby miał na przykład 9,50 i był u góry tabeli, bo przy tych obstawach to też się liczy. Jak ten koń ma 6,40, to to jest tutaj mnożone przez tą naszą pulę. I czym więcej punktów tutaj koń ma, tym więcej dostaniemy tutaj za obstawę, jak ten nasz koń sobie wygra. Więc też trzeba tak sobie dobierać konie, żeby było jak najlepiej. I jak zaczynamy sobie wyścig, to znowu pamiętamy o tym, żeby dobrze wystartować. Wiadomo, że czym wyścig jest bardziej zaawansowany, czyli te El Trueno, Breaker Bay, Bilancourt, no to wiadomo, że z każdą rangą tego wyścigu ten pasek na początku leci coraz szybciej. Więc to też trzeba mieć na uwadze, żeby sobie dobrze wystartować. Najlepiej w tym ja tu wystartowałam troszeczkę za wcześnie, ale że jest to wyścig długodystansowy, bardzo długodystansowy, bo to jest aż 3 kilometry, no to nic się nie stało, jesteśmy w stanie sobie to uratować. Ja sobie tutaj od razu już wjeżdżam na wewnętrzną, a mogę sobie na to pozwolić, bo jest to wyścig po prostu długodystansowy. Ja sobie mogę bawić się po prostu tym wyścigiem i tą prędkością konia. I zobaczcie, tutaj ten paseczek, o właśnie mój koń teraz załapał się na ten taki paseczek na ziemi zielony. I jak będziemy w nim jechać, to wtedy ten nasz zielony pasek tutaj do sprintu szybkiego przed samą metą Ładuje się szybciej. Więc też zwracajmy sobie uwagę, gdzie ten paseczek jest. Nie polecam zwalniać. Naprawdę nie polecam zwalniać. A na zakrętach, no to wiadomo, w tej sytuacji cały czas trzymam sobie prawą strzałkę, żeby ten koń mi się nie oddalił od tej wewnętrznej strony i żeby sobie jechał ładnie po, że tak powiem, najmniejszej linii oporu. Tą jak najkrótszą drogą. I teraz zostało nam tutaj jeszcze do końca 1700 metrów, a mamy załadowany cały pasek, czyli nie czekamy sobie, aż po prostu dobiegniemy te 1600, 1700, czyli to można sobie troszeczkę przyspieszyć. Zobaczcie, jak teraz odeszliśmy sobie od tamtych koni. Jesteśmy top 1. W tym momencie mało kto jest w stanie nas wyprzedzić i no na tej podstawie <laughs> możemy wywnioskować, że jakby, no co jak co, ale jak jesteśmy na takiej pozycji, mamy prawie pełny pasek, a do końca zostało 1200 metrów, no to wtedy już na pewno wygramy, za bardzo nie ma innej opcji. Chyba żebyśmy nie wykonali tego sprintu na koniec, ale no to wiadomo. No i tak sobie właśnie jedziemy. Czyli najważniejsze rzeczy to dobór odpowiedniego konia do takiego wyścigu, żeby był na samej górze tabeli. Dobre wystartowanie, tak, czyli jakby ta nasza strzałeczka, jak ona sobie jedzie tutaj po tym pasku przy samym starcie, żeby po prostu wylądowała na tym zielonym polu. I wtedy jest wszystko super. Dość, że startujemy szybciutko, to jeszcze mamy już na start fajnie załadowany ten paseczek. I tyle. I ja polecam sobie zacząć sprintować. To jest akurat tor Bilancourt. No to mniej więcej tak jak zostaje nam 280 metrów, a mamy powiedzmy cały pasek, no to ja sobie zaczynam powolutku tą spację klikać. Mniej więcej sobie ocenić, no bo wiadomo, w takim Three Oaks, czyli w tym takim pierwszym miejscem do wyścigów, no to wiadomo, że wtedy równe 200, ewentualnie no 210 to nie wiem, ale 200 i wtedy sobie startujemy, czyli startujemy sobie tym sprintem. O matko, ja się nagadałam. No i zobaczcie, znowu mamy pula nagród 96 tysięcy i to, że obstawiliśmy sobie na tego konia, no to dostajemy jeszcze dodatkowo 99 tysięcy, więc super. Co tam jeszcze? Czy coś jeszcze wpływa nam na wygrane? No w sumie to 3 punkty, tak? Nie, 4. Nie wiem. Pierwsze, dobór konia. 2. Dobre wystartowanie. 3. Trzymanie się jak najbliżej wewnętrznej krawędzi toru, wewnętrznej ściany toru i trzymanie sobie odpowiedniej strzałki na zakrętach. No wiadomo, na przykład w Sakura Valley Chyba jedzie się po... Nie wiem. Nie wiem po której stronie, ale to zależy od wyścigu, bo na przykład tutaj jechaliśmy chyba po prawej, a na przykład w Pearl River już możemy jechać po lewej, czyli trzeba sobie zawsze patrzeć. Można sobie przy starcie, jak już wystartujecie, wcisnąć sobie kontrol i zobaczyć, na którą stronę te konie wszystkie sobie jadą i wtedy jechać na tą samą stronę i walczyć o to, żeby być przy samej ścianie, tej wewnętrznej. To jest dosyć ważne. Dobra, 1400, co tu jeszcze jest? Co tu jeszcze jest? I ostatni punkt, czyli właśnie dobre takie oszacowanie sobie tego, jak szybko klikać tą spację. W sensie wiem, że w wersji mobilnej no to tam jest tylko, że przytrzymujemy sobie ten guzik, taki zielony i wtedy ten koń tam leci, leci cały czas. Ale w wersjach na komputer, no to już my musimy sobie tą spacją klikać, że tak powiem, w odpowiednim tempie. I też trzeba sobie dobrze ocenić, żeby tego paska zielonego ani nie zostało już po starcie, bo po mecie, żeby nie zostało po mecie tego paska. No bo wtedy wiadomo, tracimy sobie przyspieszenie, które mogliśmy wykorzystać na wyścigu. I też, żeby przed samą metą ten pasek nam się nie skończył. Nie, więc to... No, trzeba. No i co? I co ja mam tu wybrać? 1400? No i teraz zobaczcie, zrobiłam ten długi wyścig, który mi same wyskakują długie. Nie chcę długich, ja chcę taki, żeby się nie narobić. Nie narobić. To jest coś takiego, 11+. To może tą babę bym sobie wzięła. O! 770 i ten też ma 70, czyli mniej więcej wyrównane poziomy tych trzech koni. No a te 11,50, no to już wiadomo, czyli tutaj to już nam, to jest informacja dla nas, że mamy dwóch potencjalnych przeciwników na to, że oni sobie ten wyścig mogą też chcieć wygrać. Dobra, też sobie kliknę ten maksymalny bilet. Start. Dobra, i będziemy się starać teraz dobrze wystartować i od razu ustawiać się na wewnętrzną stronę. I w sumie tyle. Tyle robię, żeby te wyścigi wygrywać. Jakby wiadomo, nie wygrywam 100% wyścigów, tak? Ale większość. Ok. I tutaj już widzę, że jedziemy sobie w lewo. Czyli po samym starcie już od razu trzymamy sobie strzałkę w lewo, dopóki ten koń, o właśnie, nie dotknie nam tej barierki. Ja nie zwalniam, jeśli pasek jest za mną, bo to się po prostu nie opłaca. No jak naprawdę mamy ponad 800 metrów i mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem jeszcze krateczek tego paska, no to tak, czy cały on się załaduje, to nie wiem.
Ale tak, no nie, może jeden albo ze dwa zostaną puste przed samym startem. Startem sprintu, przepraszam. O, no i właśnie te paseczki są ruchome, nie to, że one właśnie w jednym miejscu sobie gdzieś tam są przez cały wyścig, tylko one sobie mogą raz skoczyć tutaj, raz tam, raz dla nas, raz nie dla nas. No i teraz zapełnił nam się ten paseczek. Widzimy tutaj konia, którego najprawdopodobniej oglądaliśmy w tabeli. I teraz sobie przyspieszamy. Ja sobie mogę na to pozwolić, bo ten konik jest dosyć fajny. I teraz sobie zwalniam troszeczkę tą spacją, żeby właśnie nie wykorzystać za dużo tego paska, bo ten koń nam później zwalnia przed tą metą i wtedy jest prawdopodobieństwo, że po prostu ci, którzy jadą za nami, no dalej będą mieli ten pasek i sobie przejadą w zium i nas zostawią na trzecim albo czwartym miejscu, nie? Ale to są boty, więc w sensie tak mi się wydaje, że to są boty. No ale dobra. No i mam wszystko ładnie wygrane. I w sumie tyle. Naprawdę, w sumie tyle. I też polecam trenować sobie konie. Jak tylko wzrosną im levele, to polecam je sobie trenować. Czy ja ją miałam sprzedać? Bo nie pamiętam. Nie pamiętam. Dobra, to nie będę jej na razie trenować. No i zobaczcie, mamy 2 miliony już. Czyli super sobie zarobiliśmy, podbiliśmy sobie budżet. Idealnie na źrebaczki. Możemy sobie breedować w przyszłym filmiku. No i w sumie to tyle. Tyle mam do powiedzenia. Oczywiście nie jestem jakimś super znawcą. Ja to po prostu... Bo wiadomo, tam są jeszcze te pozycje konia, te preferowane, coś tam. Ja wam to zaraz pokażę, ale szczerze to nie wiem, po co to jest i jak się tego używa. Na przykład dystans. 2400, track surface twarde, czyli podłoże na torze i pozycja środek. Ten koń tak ma. Czyli wnioskując, że ten koń lubi dystanse 2400, twarde podłoża i środkową pozycję na torze. No, nie wiem. Robię wyścigi tak trochę nie patrząc na to. I jest wszystko super. Jakby ten system sam sobie oblicza, no, który koń będzie najbardziej odpowiedni do tego. Właśnie na podstawie tych punkcików 8,50, 11,40, coś tam tak. No. I w sumie tyle. To jest taki mój sposób, jak ja to robię. I tyle. Jak macie jakieś pytania, to po prostu zapraszam do komentarzy. Mam nadzieję, że Wam pomogłam, że się podobało. Trzymajcie się i cześć!